Dzięki temu, że nastąpiła zmiana czasu, mamy trochę dłuższy ten dzień. I w tym dogasającym drugim dniu świąt postanowiłem nagrać króciutką audycję związaną z obszarem bądź obiektami, które nie do końca może kojarzycie, nie, nie do końca może wiecie o ich istnieniu, albo może wiecie i dobrze by było odwiedzić także inne. Historii uczyć nie zamierzam, ponieważ każdy wie, co się wydarzyło we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po podpisaniu przez dwa mocarstwa europejskie, czyli Niem-, Niemiec i Związku Radzieckiego, pokoju, paktu o bratniej przyjaźni, o nieagresji, nazywany różnie, przede wszystkim może nazwane nazwiskami tych, którzy podpisywali. Każdy zna, wie, co to jest za pakt. To mimo to podczas bardzo szybkiego zajęcia terenów Polski, Blitzkrieg, metodą czy techniką Blitzkriegu, tak, Niemcy tak do końca ruskim nie ufali. Więc na terenach świeżo zdobytych Lubelszczyzny postanowiła O K W, ta najważniejsza, największa jednostka zarządzająca siłami lądowymi, postanowiła już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wydać pierwsze dyrektywy, które zostały uaktualnione w tysiąc dziewięćset czterdziestym, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym zostały rozszerzone o wiele nowych zarówno obszarów, jak i nowych pasów umocnień, które mają powstać. Linia San, Narew, Wisła, niezwykle kluczowa i niezwykle ważna była osią niemieckiej obrony terenów okupowanych przecież Polski przed agresją Związku Radzieckiego. Tym samym od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego zaczęły powstawać wszelkiego rodzaju umocnienia.
Polowe, ziemne, ziemno-betonowe, betonowe, żelbetonowe. I miały różne formy bunkrów, schronów, różnego rodzaju kazamat, bądź takich pojedynczych punktów obserwacyjnych, schronów obserwacyjnych. I co jest niezwykle ważne, to takich obiektów do dnia dzisiejszego w promieniu czterdziestu kilometrów od Puław zostało kilkanaście. Do wszystkich jest w miarę utrudniony dostęp, do niektórych wręcz niemożliwy. I nie tylko jest to związane z tym, że te bunkry zostały w takiej formie wysadzone, że grozi niebezpieczeństwo, że się coś na nas zawali, ale po prostu są na terenie prywatnym. I wymieniam te miejscowości i te bunkry Regenbau, Blau, Reg, Regenbau, Blau, jakoś tak, pięćset czternaście. Najbardziej pospolity, jednopoziomowy bunkier z ścianami o grubości około dwóch metrów, z którego można było prowadzić ostrzał, ostrzał także boczny. Znajdują się w Końskowoli, tuż przy przejeździe kolejowym. Jakbyśmy jechali do Celejowa, to po stronie lewej. Teren jest prywatny, utrudniony jest dostęp do niego, ale jest. Teraz jest ostatnia okazja, póki się nie zazieleni, żeby go można było legalnie zbadać. Dwa w Pożogu. Z, z jednego zostały już tylko praktycznie relikty w postaci betonowych, betonowych odłamków. Reszta się przydała i ono mniej więcej między drogą e, kolejową, tak, przy drodze kolejowej e, relacji Klementowice, e, czy tam bardziej dalej Nałęczów, Nałęczów, Końskowola, teraz Końskowola, czy tam Puławy, e, Nałęczów na wysokości miejscowości Pożóg Nowy. E, te relikty znajdują się do tej pory. Drugi, no praktycznie można by powiedzieć, że chyba najbardziej okazały tutaj, na, na tej ziemi, ziemi końskowolskiej, znajduje się w Pożogu w kierunku, w kierunku mm, kolonii. Kolonii, kiedyś to była kolonia Nowy Świat, a dojazd do niego jest już bardzo łatwy i bezpieczny, ponieważ już jest droga praktycznie asfaltowa, która niesie się ku górze. Wystarczy przy największym zakręcie w Pożogu, przy niebieskiej kapliczce skręcić, jakbyśmy jechali na Celejów, niech to będzie, że na Celejów skręcamy w prawo. Mamy drogę taką szutrową, można by powiedzieć, która i za jakieś dwieście metrów pojawia nam się w górę, w górę droga asfaltowa, dość wąska, ale asfaltowa. I tą drogą na samym wzniesieniu e, dojedziemy właśnie do chyba najbardziej zachowanego tego bunkru w najlepszej swojej okazałości. A był jeszcze trzeci, którego została wylana tylko ława fundamentowa. No i to zostało <clears throat> potem gdzieś tam pewnie przysposobione przez, przez okoliczną, okoliczne miejscowych. To tutaj z tych rejonów końskowolskich by było tyle, te, które są widoczne dalej. Jeżeli byśmy pojechali o trochę dalej, no to mamy oczywiście ten najbardziej widoczny z byłej drogi krajowej, czyli bunkier w Moszczance, uchodzący za oczywiście bunkier należący do linii Przedmościa Dęblińskiego. No i w skrótkach to są te bunkry, które są powiedzmy, że mniej lub bardziej dostępne, ale są w dość dobrej kondycji, mimo tego, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wojska radzieckie, podobno z pomocą wojsk polskich, bądź wojska polskie, podobno z pomocą wojsk radzieckich te bunkry wysadzały. A dlaczego? No cóż, w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w, na wysokości końca wakacji, lipca, sierpnia, te tereny Puław, Dęblina zostały mm, wyzwolone, można by tak powiedzieć, przez front, front wschodni, w których także oczywiście była nasza Armia Wojska Polskiego, i mm, zaczęły, zaczęło się, zaczęto się zastanawiać, że ten relikt te, tej, tych granic pancernych, bunkrowych, schronowych między domniemanym, domniemanym atakiem i obroną wojsk niemieckich przed wojskami radzieckimi w tych miejscach nie ma sensu, bo przecież te tereny teraz są zajęte, oswobodzone przez wojska radzieckie. To trzeba zniszczyć. No i po drugie, chyba najbardziej intrygujące było to, że <clears throat> nie wiadomo do czego i dla kogo te bunkry w tej oswobodzonej Polsce by się przydały. Być może jakaś bardzo Agresywna nasza partyzantka mogłaby prowadzić e, działania militarne przeciwko nowemu okupantowi. Dlatego te bunkry wszystkie zostały wysadzone. Co ciekawe, są miejscowości, w których nie ma śladu już po bunkrach, jak chociażby czy schronach, jak chociażby w Skokach, w Borowej, w Klementowicach. <clears throat> Historia, wieść nawet niesie, że były dwa miejsca, dwa jedno czy dwu- czy trzyosobowe punkty obserwacyjne pod świątynią Sybilli, żeby móc obserwować i ostatecznie prowadzić ogień i pilnować więzienia Gestapo, który mieścił się w jednym ze skrzydeł, <clears throat> w jednym ze skrzydeł pałacu. Nie wiem, na ile to jest prawdą, na ile to jest nieprawdą, natomiast taką informację przeczytałem. Fundamenty natomiast bunkrów, które możemy spotkać naocznie, to jest przy, w Nasiłowie, przy zjeździe w dół do, do przeprawy promowej, tuż przy dość młodo pobudowanej kaplicy, tak, mamy te fundamenty, które jeszcze są, możemy naocznie je sobie sprawdzić, w nich sobie pochodzić. Góra Puławska natomiast ma w sobie całe szeregi, całe roje tych bunkrów. Były to te duże bunkry, także po których już nic nie zostało, i były te obserwacyjne, jedno, dwu, trzyosobowe, połączone, połączone z sobą i one do tej pory funkcjonują zasypane wzdłuż, można by powiedzieć teraz, Starorzecza, Łachy, a bardziej przy ulicy Leśnej. Do tej pory można sobie pójść zobaczyć, a zdjęcia lidarowskie nie zostawiają żadnych złudzeń, że tam mamy do czynienia z bunkrami, które bądź schronami, które zostały pobudowane e, przez Niemców. Niektóre były nieskończone. Podobno nawet są zdjęcia bunkrów, właśnie jednego z takich bunkrów, częściowo zasypanych właśnie blisko ulicy Leśnej w Górze Puławskiej. Nie widziałem, nie dokopałem się niestety do tych zdjęć, czego niezwykle żałuję. Zatem gorąco polecam odwiedzić te bunkry, które wymieniłem wcześniej, także poczytać historię tych, które już nie istnieją, chociażby w Janowcu, czy właśnie w Klementowicach, gdzie historia bunkrów była niezwykle trudna, ale już teraz zapomniana. No i to, co na sam koniec chcę powiedzieć, czyli puławskie bunkry.
Nazwa niezwykle nietrafiona, aczkolwiek powtarzana przez tysiąc razy, stała się prawdą. W Lesie Rudzkim, czyli w stronę Żyrzyna, mamy szereg budowli ceglano-betonowych, które służyły jako składy broni i amunicji dla drugiego pułku saperów kaniowskich. Zostały one pobudowane w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wraz z całą infrastrukturą związaną z przechowywaniem tego typu materiałów, jak prochownia, jak strzelnice. Natomiast sam kompleks nie został skończony. Działania wojenne tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku to niestety, ale zaprzestały. Dlatego jak macie chęci, popatrzcie sobie na mapy, także na mój blog i zobaczycie, że te bunkry można rowerkiem teraz odwiedzić. I te magazyny broni puławskie oczywiście także.